Hello, hello!
Hello, hello, z tej strony Mały i Wąski. Skąd Jadyma, dzisiaj wychodzimy na ulicę, proszę Państwa.
Jadyma. G T A cztery.
G T A cztery pojedziemy. Ale przewroty zajebał. Tak.
Świat gry. Otwarty.
Tak, walimy go w ryj. Patrz, jaki kozak, nie zaczepił nas. Co by tutaj odjebać, żeby nas policja ściągnęła? Wąski, wąski, a co ty chcesz furę zajebać?
No trzeba, no.
Ale policyjną?
A jak? No jedziemy z nimi, pan.
A patrz, jak przyhamował.
Ale nie mogę wsiąść.
A, kurwa, może się nie uda.
Kurwa. No, weźmiemy drugą, dobra.
No, ja tu stoi bez kierowcy chyba.
A to nie robi. Otworzymy.
O, ale poszło, tak.
Na razie.
O, kurwa, to się z tym pączkiem cię nie dogoni, ty.
Ale nie ma opcji.
A, tak.
To nie były sygnały.
Jedziemy na dziwki teraz radiowozem, ty, no radiowozy ponoć lecą.
Latają, zobacz.
O, Tokio Drift.
Normalnie. Too fast, too furious. Pa jak poszli po hydrancie.
Ale spustoszenie normalnie.
Kurwa, ale sika.
Woda się leje teraz wszystko. Teraz tylko psów brakuje. Ty, stój, czerwone.
A chuj tam. W Stanach mnie co, nie?
Tak, w Stanach wszystko wolno. Po prawej, proszę Państwa, kolejka górska. Piękny widok. Ja lubię kolejki górskie, nie wiem jak wąski, ale ja lubię takim czymś jeździć.
No ja jak byłem mały, to no niestety nie. Ale żebym nie pojechał.
Ba. Ja jak byłem mały też nie jeździłem, ale tam się kiedyś przejechałem w Krynicy.
Bo za, za mały byłem.
Nieduża kolejka, ale wymiata, uuu, brzygałem jak piorun.
Ba, no proszę zobaczyć jak się...
To się buteleczkę, tak. I proszę Państwa, tak miało być, tak miało być, proszę się nie przejmować.
O. Ale proszę zobaczyć, sześć garów, V osiem.
Mas sześć garów, piękny silnik. Tak, rdzy nie widać.
Teraz przypalimy gumkę.
Pewnie garażowany był.
Przypalimy gumkę.
Tak.
No i nie udało się. Jak zwykle. Słabo ciągnie.
O, tam jakiś chuj na murze siedzi, zamiast za robotę się wziąć. Idzie mu najebać.
A pomożemy mu spać może.
Tak, tak, może jakieś pieniądze ma, zawsze się przydadzą. Z tego sobie mam tylko sto pięćdziesiąt trzy dolce. O, wygląda na kasownego gościa.
Dobry.
Chuj, no. Wafelek nam został po nim, nic więcej. Kurwa, na chuj siedziałeś. No.
To było dobre.
A my też spróbujemy. Pa, poszedł.
I zobaczymy, co się stanie. Tak leci!
Ach, jak...
Żyjemy? Żyjemy, tak, proszę Państwa. Ta gra jest przecudowna.
I teraz płyniemy. I nurkujemy? Nie idzie za nurk.
Nie idzie zanurkować.
No, Flugzeug.
Tak.
No nie no, daleko jeszcze.
O, jaki syf! Weź się weź, weź się weź, zobacz jaki syf.
Ba, no w Ameryce, no to wszystko wolno, nawet gówno płynie wolno.
Kurwa.
Hamburger.
dziewięćdziesiąt.
Blender.
O, się zmęczył. Nie moja wina, że takie strome schody były.
dziesięć.
Ty, o jaka fura, ty.
No pa.
Pojechali, <laughs> bo...
<laughs> Ale idzie za nim. Nie.
A, nie damy rady. Tam druga była zielona, ale...
Ale zaraz by...
Patrz, broń mamy.
No, lećmy. Kurwo.
Kurwa, zabił nas?
Gdzie? Potrącił.
Lej, frajera. Zastrzel go.
No zaraz to zrobię, o. Bum. Headshot.
Pięknie, pięknie, to, ta broń jest cudowna. Szkoda, że mu ryja nie urwało.
Ja, wsiadam. Co?
Co? A co on chciał? <laughs>
Ale...
To chyba jeszcze były nerwy. Nerwy. O, policja.
Normalnie. Normalnie jaja. Lecimy.
Idziemy z tego co tego no, wiem, taksówki są szybkie w Stanach Zjednoczonych. Zaraz to wypróbujemy.
Ale i do bokiem.
Idziemy bokiem. Leciem.
Ręczny.
Ręczny.
To było ładne.
Lufthansa z lewej, proszę Państwa. Boeing siedem cztery siedem, cztery silniki, osiem garów.
Dwa ssania, cztery poduchy.
Dwa ssania, tak. Ssania to zależy, ile stewardess leci. Ale Wąski, jak Ci się podoba gra?
Ogólnie gra jest przecudna, to jest najlepsza część, jaką Rockstar wydał, stworzył. Normalnie coś pięknego, to jest poezja.
Tak, i proszę Państwa, przez pięć sekund było na poważnie. Teraz jedziemy znowu z żartem. Oj, chyba Ruska jebłeś.
Ja chyba jo.
Ciekawe, jakie duże to miasto jest.
No, za trzy i pół kilometra będzie.
O.
A, ty o miasto, bo ja myślałem, że o drogę.
O miasto, miasto.
Jedziemy.
Chuj. Szyba do wymiany. Ohohoho!
Ale proszę zobaczyć, jakie odbicie normalnie.
Kurwa, i pewnie mu nic nie będzie.
Ja.
Tak, kręgosłup ze starej to normalnie jest.
Ruskie są twarde.
Tak, bierzemy limuzynę? Wąski.
Moment, pomyślimy, tu za, zaskoczymy panów.
Zabiłeś go? Nie, przeżył.
Nie. Przeżył świnia gruba. To już nie mam broni.
Leży na ziemi.
Pałę bierz, Niko. Ła.
Kurwa.